Witam w kolejnym filmie. Pokażę Wam, jak zmienić zębatki ze skrzyni 30 na 40 przez to właśnie okienko tutaj nad pompą, bez rozpławiania. Tą zębatkę dolną to wiadomo, że da się odkręcić, ściągnąć bez problemu. Miałem ściąganą, jak wyciągałem wałek od półbiegów jeden. Także ją śmiało można odkręcić, ściągnąć, on wałek nam nie wypadnie, bo siedzi na łożysku. To bez problemu. Tu u góry już wyciągnąłem, tylko ja mam teraz akurat ciągnik rozjechany, ale go zjadę i wtedy będę to u góry składał ten wałek z tą górną zębatką. Mam go tu. Żeby ściągnąć zębatkę teraz, to już tylko trzeba ściągnąć łożysko i możemy wyciągnąć zębatkę, założyć drugą i wrzucać ten wałek. Tu, żeby wyciągnąć, musiałem rozkręcić to. Tą nakrętkę musiałem odkręcić, odblokować tą zabezpieczeniem koronkowym, odkręcić, to ściągnąć, to ściągnąć i wtedy łożysko zeszło mi z tej tulejki lekko. I dalej pokażę Wam, jak to złożyć od nowa. Zweryfikowałem tutaj ten wałek od tej drugiej zębatki. Jest możliwość wyciągnięcia go bez rozjeżdżania ciągnika. Musimy odkręcić, tak jak tu widać, tą nakrętkę. Odbezpieczamy tą podkładkę koronkową. Odkręcamy tą nakrętkę. Ściągamy podkładkę koronkową. Ściągamy podkładkę zwykłą. Wyciągamy łożysko. Trzeba ściągnąć zabezpieczenie tej tulei. I tulejkę cofamy w tą stronę i wałek nam wtedy swobodnie wychodzi. Możemy wymienić tą zębatkę górną, bo dolna bez problemu się zmienia. Tak jak mówiłem wcześniej, odkręcić tą śrubę, wyciągnąć i dolna już zmieniona. Górną właśnie trzeba ściągnąć ten wałek bez rozpoławiania przez to okienko nad pompą. Wszystko jest do zrobienia. No i odwrotnie, jak już z nową zębatką wkładamy tulejkę, tylko tam trzeba trafić na wałek. A teraz mi akurat nie chce trafić. O. I trafiamy tam na wałek. Tutaj zabezpieczamy tą tulejkę. Wkładamy łożysko, podkładkę, podkładkę zabezpieczającą koronkową. No i nakrętkę zakręcamy. I mamy wymienione zębatki na szybszą skrzynię. I tak to wygląda. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu.